Witam wszystkich na kanale Srebro i Złoto w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nowy rok zapowiada się bardzo niestabilnie, galopująca inflacja, liczne konflikty, podwyżki cen energii, gazu, węgla, jedzenia. Rolnicy alarmują o astronomicznych cenach nawozów. Działania rządu przyczyniły się, że duża grupa społeczna dostała już mniej pieniędzy za swoją pracę. Wprowadzanie nowych podatków, zapowiadanie lockdownu energetycznego, to wszystko utwierdza mnie w przekonaniu, iż nie warto podążać utartymi ścieżkami, a sukcesywnie i małymi krokami osiągać swoje cele. Tak więc dokonałem już pierwszych czynności zabezpieczających moje oszczędności. Na początku stycznia nabyłem moją ulubioną walutę, czyli dolara amerykańskiego. Wiem, że nie jest to najdoskonalsza lokata kapitału, lecz chcę osiągnąć swój cel, swoje założenie poduszki finansowej i dywersyfikacji środków. Jak mawiają, nie nosi się wszystkich jajek w jednym koszyku, więc ja staram się uchronić swoje oszczędności, póki jeszcze są oczywiście astronomicznie malejące oszczędności. Prawie dziewięcioprocentowa inflacja podawana oficjalnie lub około trzydziestoprocentowa wyliczona w moim własnym prywatnym koszyku zakupowym, czyli tym koszyku, który co miesiąc kupuję. Tak, trzydzieści procent mi wyszło. Pokazuję tylko, jak szybko opadamy na dno. Tak więc przechodząc do meritum, dokonałem dwóch transakcji w odstępie kilku dni. Dokonałem tych zakupów za około siedemset złotych po kursie cztery dwanaście. Jest to bardzo duży kurs. Kupiłem pięćdziesiąt dolarów. Daje to około dwustu kilku tam złotych. Oraz po kursie cztery zero osiem kupiłem sto dwadzieścia dwa dolary. Łącznie ta pierwsza inwestycja styczniowa to ponad siedemset złotych polskich wymienione na sto siedemdziesiąt dwa amerykańskie dolary. Dajcie znać, czy wy kupujecie walutę po tak wysokich kursach, czy może spodziewacie się w niedalekim terminie jakichś spadków. To by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!